Ceny produktów i usług tworzonych w szacunku dla ekologii mogą wydawać się drogie w porównaniu z cenami z sieciówek, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Może to też budować w naszych głowach mylne przekonanie, że ekożycie jest drogie i nie warto wprowadzać zmian w swojej codzienności. I o ile zawsze będziemy Was namawiać do wspierania lokalnych, zrównoważonych marek, to dziś chcemy Wam pokazać, że można żyć w zgodzie ze środowiskiem bez nadwyrężania domowego budżetu.
Odcinek o 40 sposobach na ratowanie planety po taniości. Zapraszamy.
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o wspólnym wyjeździe za granicę. Od tej pory idziemy przez życie razem, uczymy się dorosłości i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście opowiadamy o naszej drodze i dzielimy się lekcjami, które już odrobiliśmy. Jeżeli interesujesz się oszczędzaniem, podróżami, minimalizmem, szczęśliwym życiem w swoim tempie, zostań z nami na dłużej.
Możesz nas słuchać w każdy piątek o 13 w swojej ulubionej aplikacji do podcastów.
A także znaleźć w mediach społecznościowych Razem Lepiej Podcast na Facebooku i Instagramie.
Zanim zaczniemy odcinek, gorąco zachęcamy Cię do odwiedzenia naszego konta na Instagramie lub dołączenia do naszej grupy na Facebooku, gdzie dzielimy się kadrami i radami z naszej codzienności.
Jeśli lubisz nasze treści, zapraszamy do zasubskrybowania Razem Lepiej w Twojej ulubionej aplikacji do słuchania podcastów lub na YouTube. A teraz przechodzimy do odcinka.
Przygotowaliśmy dla Was listę 40 sposobów na to, jak możemy bezkosztowo lub przy minimalnym wysiłku finansowym wspomóc naszą planetę i środowisko naturalne.
Pierwsza rzecz, o której warto pamiętać, to jest to, że pomimo, że sami nie zmienimy biegu zdarzeń, to naszymi działaniami i naszymi wyborami możemy inspirować innych, a tym samym zacząć tworzyć efekt kuli śnieżnej i tak naprawdę zacząć zmieniać świat na lepsze.
Najlepszą rzeczą, jaką możemy tu zrobić, to dawać dobry przykład innym ludziom i tym samym ich inspirować do działania. Kolejna rzecz to nie kupować rzeczy, jeśli ich nie potrzebujemy albo nie musimy ich mieć.
O tym, jak kupować mniej, mówiliśmy w odcinku 17 podcastu. Tam też zamieściliśmy listę pytań, które sobie warto zadać przed każdym zakupem I żeby się nie powtarzać, to gorąco Was tam odsyłamy.
Warto prowadzić budżet domowy i regularnie sprawdzać, na co wydajemy pieniądze. Czy czasem nie przeznaczamy je na produkty bądź usługi firm, które są nieetyczne i działają na niekorzyść planety. Więcej o tym, jak prowadzić budżet, opowiadaliśmy w 5. odcinku naszego podcastu, do którego zapraszamy.
Jak dobrze wiecie, jesteśmy gorącymi zwolennikami zakupów z drugiej ręki i Was też gorąco zachęcamy do tego, aby zaprzyjaźnić się z zakupami na rynku wtórnym. Nagraliśmy na ten temat masę odcinków, od tego, jak wybierać rzeczy, jak ich szukać, gdzie ich szukać, do tego, jak samemu wystawiać ogłoszenia i puszczać w obieg rzeczy, których już nie potrzebujemy. I do przesłuchania tych odcinków Was gorąco zachęcamy. I to będą odcinki 8, 66, 69 i 73.
Nie macie czegoś, co potrzebujecie tylko na chwilę? Może zamiast kupić, warto pożyczyć od znajomego bądź od firmy, która pożycza dany przedmiot. Nam często zdarza się pożyczać narzędzia, które używamy raz na kilka lat albo nawet na całe życie. Nie ma sensu kupować nowego.
Głosujcie w wyborach lokalnych, w wyborach państwowych i w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Ale róbmy to świadomie. Poświęćmy czas na poznanie kandydatów, ich poglądów, ich planu i wybierajmy tych, którym tak jak nam zależy na dobru planety. Przypominamy również, że Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii mogą wziąć udział w zbliżających się wyborach lokalnych i do zgłębienia tego tematu i wzięcia udziału w wyborach również Was zachęcamy.
Spróbujcie hodować własne owoce i warzywa. Założenie własnego ogródka tak naprawdę jest bardzo proste i my jesteśmy tego najlepszym przykładem. Zaczęliśmy w zeszłym roku. Okazało się to spektakularnym sukcesem, dlatego w tym roku kontynuujemy.
A jeżeli nie macie miejsca, aby taki ogródek zorganizować, to starajcie się jak najczęściej wybierać warzywa i owoce produkowane lokalnie i kupujcie warzywa i owoce, które są dostępne w danym sezonie. Dzięki temu unikamy kosztów związanych z transportem żywności, która nie jest dostępna w naszej strefie klimatycznej.
Polecamy ograniczyć konsumpcję mięsa. Więcej na temat tego, jaki wpływ na środowisko ma przemysłowa produkcja mięsa, opowiadaliśmy w odcinku numer 51.
Możecie spróbować bezmięsnych poniedziałków, bezmięsnych piątków albo bezmięsnych poniedziałków i piątków.
A może nawet gdzieś jeszcze wkradną się Wam bezmięsne środy.
Pamiętajcie, aby odpowiednio przechowywać jedzenie, tak aby wydłużyć jego przydatność i zredukować odpady, które mogą powstać. Niemarnowanie żywności ma ogromny wpływ na naszą planetę, a po inspirację zapraszam Was na profil Frigańsko na Instagramie.
A żeby ograniczyć marnowanie jedzenia, polecamy zacząć planować posiłki i zakupy. Jest to świetny sposób na to, żeby dokładnie wiedzieć, co będziemy jeść, kiedy będziemy jeść i kupić tylko to, co będzie nam potrzebne. Więcej o tym mówiliśmy w 4. odcinku naszego podcastu.
Zrób pożytek z piekarnika, przygotowując kilka potraw jednocześnie. Dzięki temu nie zużyjesz zbyt dużo energii i zredukujesz czas gotowania.
Spróbuj też robić własne przetwory i kiszonki. To jest świetny sposób na to, aby jakieś nadwyżki, na przykład z ogródka, zutylizować w jakiś pyszny sposób, który może postać nieco dłużej.
Jeżeli w Twoim miejscu zamieszkania jest jadłodzielnia, gorąco zapraszamy Cię do korzystania z jej zasobów.
Wykorzystuj resztki. Staraj się być kreatywny, kreatywna w kuchni. O tym, jak nie marnować jedzenia, opowiadaliśmy bardzo szczegółowo w 12. odcinku.
No tak, bo najgorsze, co się może stać, to wyjdzie jakaś niesmaczna potrawa. Natomiast nasze doświadczenie pokazuje, że w 99 na 100 przypadkach wychodzi jakiś absolutnie fantastyczny posiłek.
Moje ulubione obiady to te, które nazywamy potocznie resztkowymi.
Kompostuj. Sami przekonaliśmy się, że robienie kompostownika nie jest w ogóle trudne i gorąco Was zachęcamy do przetestowania tego. Nawet jeżeli nie macie żadnego skwerka zieleni przed domem czy mieszkaniem, to możecie spróbować kompostowników, które umieszcza się na balkonie czy na parapecie.
Dowiedz się, jak poprawnie wyrzucać śmieci i jak je segregować. Każda gmina ma nieco inne zasady. U nas na przykład do niebieskiego kosza, w którym lądują tak zwane suche recyklingowane, nie można dodawać szkła. Dlatego musimy je zbierać osobno i wywozimy je do osobnego recycling pointu, który znajduje się po drodze do naszego lokalnego warzywniaka.
W naszej dzielnicy również nie można oddawać tetrapaków, dlatego w wyniku społecznej inicjatywy powstało takie miejsce, taki jeden kosz, do którego wszystkie osoby z naszej wioski mogą przywieźć swoje kartony na przykład po sokach czy po mlekach. Musimy pamiętać o tym, że recyklingowane materiały, które zostaną zabrudzone, nie będą się nadawały do recyklingu. Dlatego tak ważne jest, aby na przykład zwracać uwagę na to, żeby nie wrzucić jednej zatłuszczonej kartki papieru do całego kosza, w którym mamy papier, bo to spowoduje, że cały kosz nie będzie się nadawał do recyklingu. Takie zatłuszczone kartki papieru możecie natomiast bezpiecznie wrzucić do domowego kompostownika, a robaczki zrobią z nich dobry użytek.
Zabieraj ze sobą wielorazowe sztućce, kubki czy talerze. To znacznie pomoże ograniczyć produkcję tych jednorazowych, plastikowych okropieństw.
Warto kupować chemię czy środki czystości w dużych opakowaniach lub spróbować domowej chemii z sody, kwasku, octu czy soku cytrynowego.
Spróbujcie ograniczyć używanie papierowych ręczników, a w zamian za to polecamy bawełniane ścierki, które można prać. Nie wiem, czy wiecie, ale ręczniki papierowe mają małą domieszkę plastiku w sobie po to, aby się tak łatwo nie rwały, gdy nasiąkną wilgocią. Dlatego nie podlegają recyklingowi.
Takie domowe ściereczki możecie sobie uszyć z bawełnianych t-shirtów, w których już nie chodzicie. I to jest super pomysł, ponieważ Wam zdradzę, że im częściej taka ścierka jest używana, tym lepiej chłonie różne rzeczy i przyjemniej się ją używa. Dlatego pomimo, że mamy zestaw nowych, to ja ciągle z wielką przyjemnością używam takich starych, które już mają dziury i które są takie naprawdę widać po nich ślady używania, ponieważ po prostu jest to dla mnie bardziej komfortowe.
Polecamy częściej suszyć pranie na dworze bądź w domu niż w suszarce. Z prostego powodu nie potrzebujecie do tego żadnej ekstra energii.
Jeśli jesteście rodzicami, spróbujcie wielopieluchowania. I my nie jesteśmy ekspertami w tej dziedzinie, natomiast Ania z podcastu O Matko jest współtwórczynią Tygodnia Pieluchy Wielorazowej, który właśnie się odbywa. Podczas tego wydarzenia możecie wziąć udział w wielu ciekawych warsztatach online, które są zupełnie darmowe i dowiedzieć się, jakie są zalety tej metody i czy jest czego się bać. Uwaga, spoiler alert, nie ma.
Jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami zmywarki, to używajcie jej jak najefektywniej, czyli puszczajcie ją wtedy, kiedy jest całkowicie zapełniona. Jednocześnie starając się minimalizować mycie ręczne.
Tak, używanie zmywarki jest o wiele bardziej ekonomiczne niż mycie ręczne, jeżeli używamy jej prawidłowo. Wypróbuj kubeczek menstruacyjny lub bieliznę menstruacyjną. I o ile jednorazowo jest to spory zakup, to w perspektywie lat jest to o wiele bardziej ekonomicznie korzystne rozwiązanie, plus moim zdaniem o wiele bardziej komfortowe. Rynek zarówno kubeczków, jak i bielizny menstruacyjnej jest bardzo szeroki, więc możesz dopasować zarówno kolor, krój czy wielkość kubeczka do swoich indywidualnych potrzeb. I gorąco Wam polecam to rozwiązanie i wypróbowanie go.
Dbaj o swoje sprzęty, o ich czystość i prawidłową pracę. Im dłużej twoja pralka, lodówka, zmywarka czy telefon bądź komputer będzie ci służyć, tym rzadziej trzeba będzie kupić nowy, a tym samym będzie to mniejszy wpływ na środowisko.
Jeżeli regularnie dbamy o prawidłowe działanie naszych sprzętów, to także minimalizujemy pobór energii i optymalizujemy ich działanie. Super to się na przykład przekłada w naszym odkurzaczu, bo kupiliśmy taki model, który można rozkręcić naprawdę na części proste i wszystko tam pięknie wymyć i oczyścić. I zawsze po takim regularnym oczyszczeniu widać po prostu i czuć, jak jego praca się poprawia.
Polecamy dowiedzieć się, czy jest w waszej okolicy bezpiecznym picie wody z kranu. Z reguły tak. Mamy natomiast świadomość, że jakość instalacji wodnych w niektórych, szczególnie starszych budynkach pozostawia wiele do życzenia. Dlatego gorąco polecamy Wam picie wody z kranu zamiast kupowania wody w plastikowych butelkach PET. Ewentualnie, jeżeli chcecie poprawić jakość tej wody, można korzystać z wielorazowych filtrów.
Również w perspektywie wielu lat będzie to bardziej korzystne ekonomicznie rozwiązanie. Gaś światło, kiedy nie przebywasz w danym pomieszczeniu i wyłączaj urządzenia z gniazdek. Urządzenia pozostawione w tym module standby również pobierają energię zupełnie niepotrzebnie.
Sprawdźcie, czy wasz lokalny dostawca energii elektrycznej, jak i gazu korzysta ze źródeł odnawialnych. W Wielkiej Brytanii jest już wielu dostawców, którzy dostarczają energię tylko i wyłącznie ze źródeł odnawialnych i z roku na rok ich przybywa. Wiem, że w Polsce też są takie inicjatywy, natomiast nie mamy żadnych doświadczeń, jeżeli chodzi o rynek polski, dlatego nie będziemy tutaj niczego ani nikogo polecać, ponieważ nie mamy swoich doświadczeń i nie chcielibyśmy wprowadzić Was w jakiś ewentualny błąd.
Natomiast pozostawiamy Wam tę kwestię do zgooglowania i przekonania się na własnej skórze i być może wykorzystania, ponieważ my w Wielkiej Brytanii korzystamy z tych możliwości switchów, czyli przejść między dostawcami i również staramy się wybierać tych, którzy mają dobrą ofertę i korzystają przynajmniej w jakiejś części z odnawialnych źródeł energii. Staraj się jak najwięcej papierów mieć online. Płać faktury online, kupuj bilety, przeglądaj gazetki czy katalogi online. W ten sposób nie tylko oszczędzisz papier, ale również swój czas. A niejednokrotnie również pieniądze, ponieważ dostawcy na przykład usług telefonicznych oferują zniżki za płatności internetowe.
Polecamy korzystanie z etycznych banków. Są to takie instytucje, które pieniądze swoich klientów inwestują w na przykład odnawialne źródła energii, albo firmy, które produkują energię z takich źródeł energii, albo w inicjatywy, które wspierają lokalne społeczności. Etyczne banki natomiast nie inwestują pieniędzy w takie rzeczy jak ropa naftowa, tytoń czy broń palna, albo na przykład w instytucje, które zajmują się hazardem, czyli w takie, które raczej są kojarzone albo mają bezpośrednio negatywny wpływ na społeczeństwo.
Zachęcamy Was do zrobienia researchu swojego i przejścia do takich banków, które w ten sposób zarządzają naszymi pieniędzmi. Kolejny punkt na naszej liście to naprawiaj. A jeśli już musisz coś wyrzucić, to sprawdź, czy można to zrecyklingować. I będziecie na pewno ogromnie zaskoczeni, jak wiele jest instytucji, która chętnie przyjmie wasze zużyte czy nawet zepsute już sprzęty, po to, aby je wykorzystać na przykład na części. My na przykład w ten sposób ostatnio oddaliśmy mój totalnie zepsuty rower, do takiej organizacji, która zatrudnia więźniów, uczy ich rekonstruowania rowerów, odnawiania rowerów, po to, aby kiedy skończą swój wyrok, mogli wrócić do społeczeństwa z nowym skillem, z nową umiejętnością, która pozwoli im zarabiać na swoje życie. Natomiast te rowery, które oni w ramach swojej pracy przygotują, odnowią, są sprzedawane po bardzo niskich cenach w lokalnych społecznościach, po to, aby zmniejszyć liczbę aut, które podróżują po mieście, czy ułatwić komunikację osobom, które są w trudnej sytuacji materialnej.
My kierujemy się jedną złotą zasadą, jeżeli chodzi o naprawianie rzeczy. Jeżeli coś jest zepsute, to już bardziej tego nie zepsujemy. Więc tak naprawdę próbując to naprawić, niczym nie ryzykujemy. Natomiast na YouTube na przykład znajdziecie miliardy tutoriali odnośnie praktycznie wszystkiego, co tylko da się naprawić.
Jeżeli jesteście Polakami mieszkającymi na wyspach, to koniecznie sprawdźcie, gdzie jest wasze lokalne recycling center i jakie rzeczy przyjmuje i tam utylizujcie różnego rodzaju przedmioty. My właśnie robimy tak, że składujemy, składujemy różne rzeczy, których już niestety nie da się naprawić czy wykorzystać w jakiś inny sposób i raz na jakiś czas oddajemy zepsutą elektronikę, baterie, żarówki, wszystkie rzeczy, których nie można wyrzucić do kosza na śmieci.
Ponownie wykorzystujcie kartony, koperty, folie, wypełniacze i jakikolwiek papier, który dostajecie razem z przesyłkami rzeczy, które kupiliście przez internet. My mamy specjalne pudełko, w którym składujemy te wszystkie rzeczy do przesyłek i gdy my sprzedajemy coś z drugiej ręki, to wtedy niejako recyklingujemy, używamy ponownie tych opakowań, wypełniaczy, po to, żeby nie musieć kupować nowych i nie tworzyć dodatkowych śmieci.
Bardzo często też faktury wydrukowane, które są włączone do naszych zamówień, z drugiej strony mają czystą kartkę i tę drugą stronę wykorzystujemy na przykład na robienie notatek do podcastu czy list zakupów.
Spróbuj posadzić drzewo, albo najlepiej całe mnóstwo drzew. Im więcej, tym lepiej.
Możecie też korzystać z wyszukiwarki Ecosia, która ma taki swój program odpowiedzialny społecznie, że każde wyszukiwanie to jest jedno posadzone drzewo i one są opłacane z reklam, które się wyświetlają w tej wyszukiwarce. Wykorzystajcie pozostałości różnych materiałów, które macie na swoich działkach czy w okolicy waszych domów do budowania hoteli dla insektów. I owszem, można w internecie kupić piękne hotele dla insektów, aby zachęcić robaczki, by zostały w naszym ogrodzie i wpływały na bioróżnorodność. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby się tym zainspirować i z kawałków drewna, kamieni, cegieł samemu przygotować taki hotel. Co ważne, sam hotel nie wystarczy, aby robaczki zdecydowały się zamieszkać w naszym ogrodzie. Warto zadbać również o kwiaty, które je do nas przyciągną i które również będą źródłem pożywienia dla pszczół, bez których nasza planeta nie będzie istnieć.
Zbierajcie deszczówkę. Możecie śmiało ją wykorzystywać do podlewania waszego ogródka. Nie musicie przez to korzystać z wody, z sieci, a tym samym zmniejszyć jej zużycie oraz wysokość waszych rachunków.
Sama uwielbiam długie kąpiele, natomiast nie pozwalam sobie na nie za często. W zamian za to staram się robić szybkie prysznice i pomaga mi w tym na przykład słuchanie playlisty, która tam podpowiada mi, ile mam jeszcze czasu na prysznic. A jeżeli to nie jest rozwiązanie dla Was, to warto ustawić timer na przykład na 3 minuty i postarać się w tym czasie zrobić szybki prysznic.
Starajcie się również wyłączać wodę, gdy myjecie zęby lub dłonie, a włączyć ją z powrotem wtedy, gdy potrzebujecie wypłukać usta lub zmyć mydło z dłoni. Ten czas, kiedy namydlacie dłonie czy szorujecie zęby, a woda leci, to tak naprawdę marnotrawstwo.
Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to starajcie się wybierać taką, która będzie miała neutralny wpływ na środowisko, na przykład spacery czy jazdę rowerem. Możecie również dbać o planetę, wybierając swoje destynacje wakacyjne i zdecydować się na przykład na staycation, czyli wakacje w kraju albo nawet wakacje w waszej okolicy, zamiast weekendowych wyjazdów do europejskich stolic. A jeżeli już się decydujecie na wyjazd zagraniczny związany z lotem, to starajcie się jednak robić tak, aby to była dłuższa wizyta. A jak już jesteście na tym spacerze, to warto zabrać ze sobą worek na śmieci i posprzątać. Naprawdę niewiele to kosztuje, a może być ogromną ulgą dla środowiska. No i przede wszystkim też przyjemnością dla lokalnej społeczności. I w naszej okolicy bardzo często widzę ludzi, którzy w ten sposób z takimi kijkami, na których można nabijać śmieci, spacerują, czy organizują w ogóle specjalne akcje sprzątania danej okolicy.
Spróbuj ekodrivingu. Nie jest to bardzo trudna sztuka. Chodzi po prostu o to, aby podróżować samochodem możliwie jak najpłynniej, czyli jak najmniej gwałtownie przyspieszać, jak najmniej gwałtownie hamować. Ma to znaczny wpływ na to, ile paliwa spala twój samochód, a to przekłada się na wydobycie i zużycie ropy naftowej.
Planujmy swoje podróże samochodem tak, aby załatwić jak najwięcej rzeczy po drodze. Dzięki temu nie będziemy po prostu wjeżdżać i wyjeżdżać z naszego domu i to też jest ogromna oszczędność czasu.
Poza tym, gdy samochód przemieszcza się na krótkich dystansach, to będzie zużywał jednostkowo więcej paliwa, ponieważ zimny silnik zużyje zawsze nieco więcej paliwa niż już taki rozgrzany.
Pracujcie z domu najczęściej, kiedy możecie. W ten sposób redukujemy po prostu liczbę tych kursów samochodem czy komunikacją miejską.
I ostatnie na naszej liście to polecamy podpisywać petycje, które mają na celu wprowadzenie zmian proekologicznych oraz bierzcie udział w badaniach konsumenckich swoich ulubionych marek, zaznaczając tam takie odpowiedzi, które dadzą jasno do zrozumienia producentom, że interesują Was produkty ekologiczne, bez plastiku i które nie mają negatywnego wpływu na środowisko naturalne.
Lub są pozyskiwane w lokalnych społecznościach. Jeżeli tak jak my mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to zorientujcie się, bo prawie każdy z tych dużych supermarketów ma specjalną platformę dedykowaną właśnie badaniom konsumenckim i warto wypełniać te ankiety. Ja je robię z ogromną przyjemnością i nieraz widzę, jak te zmiany dzieją się na moich oczach. Na przykład zmieniono opakowanie papieru toaletowego. <laughs> Big success!
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Całkiem sporo tego wyszło. Mamy nadzieję, że przynajmniej część z tych porad, które dla Was zebraliśmy, będą dla Was pomocne i spowodują, że wprowadzicie pozytywne zmiany dla Was i dla środowiska naturalnego w swoim życiu.
A jeśli już je robicie, to wielkie brawo dla Was! Dziękujemy, że byliście z nami. Życzymy Wam dobrego piąteczku.
Szufla.
39.
Tak myślisz? To było o tych wegańskich coś tam.
Tak, i to będzie gdzieś później.
To nie było w tym roku czasem na początku?
Nie. To był odcinek 39. Pysia mi nie wierzy.
Tak dawno?
Tak.
Serio?
To było w sierpniu w zeszłym roku.
Serio? Kulinarne niezbędniki?
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, nie, nie. To było coś tam o wegetariańskich, wegańskich rzeczach.
Pysio, robiliśmy tam wstęp, jak my mówimy i jemy, i mówiliśmy, że jemy fleksitariańsko.
A nie tu? 51. To był ten odcinek, Pysia.
Taki odcinek nagraliśmy też?
Tak.
<laughs> To ciekawe. To w obu było w takim razie. Mhm.
No.
To ja nie pamiętałam, że mamy taki odcinek. No, opowiedziałeś o szkle, a ja opowiedziałam o tetrapakach.
A ja powiedziałem, że to jest jeden punkt.
A nie muszę tego wiedzieć.
Już wiedzą.
Wypróbuj... <laughs> Kubeczek jednorazowy to napisałam.
Tak.
<laughs> Wypróbuj kubeczek jednorazowy. Mhm.
Mhm.
Wypróbuj kubeczek.
Teraz lodówka oczywiście musiała się włączyć. Mhm.
Podłość lodówki nie zna granic.
Bo zaraz będziesz o niej mówił, co się uaktywniło.
Albo w inicjatywy, które wspierają lokalne przyjemności. Przyjemności. Tylko i wyłącznie marnotrawstwo. Marnotrawstwo.
Marnotrawstwo.
Marnotrawstwo.
Marnotrawić, więc marnotrawstwo.
Marnotrawstwo.
Albo może marnotrawstwo? Nie wiem. Ale chyba się mówi bez tego W. Marnotrawstwo się mówi bez tego W. Brawo, nigdy nie robiliśmy.